I don't even know what I'm doing here.
Naprawdę nie wiem, co ja tu robię.
I mean, it's not like you even know who I am.
Przecież nawet nie wiesz, kim jestem.
You pray and believe
Modliłaś się i wierzyłaś.
your whole
Przez całe życie.
never done anything wrong.
Nigdy nie zrobiłaś niczego złego.
And here you,
I oto jak skończyłaś.
you're the nicest person I know.
Jesteś najmilszą osobą, jaką znam.
I am the meanest.
Ja jestem najpodlejszą.
You have dementia.
Ty masz demencję.
My life is perfect.
Moje życie jest idealne.
Explain that to me.
Wytłumacz mi to.
Sometimes the devil allows people to live a life free of trouble because he doesn't want them turning to God.
Czasami diabeł pozwala ludziom żyć bez problemów, ponieważ nie chce, aby zwrócili się oni do Boga.
Their sin like a jail cell, except it's so nice and comfy and it doesn't seem
Ich grzech jest jak więzienna cela, ale miła i wygodna i wydaje się, że nie ma żadnego powodu, aby ją opuszczać.
the door's wide open.
Drzwi są szeroko otwarte.
Till one day,
Aż pewnego dnia czas się skończy.
time runs out. The cell door slams shut,
Drzwi się zatrzasną
and suddenly,
i nagle okaże się, że jest już za późno.
too late. Who did you say you were?
Kim mówiłeś, że jesteś?